Dzień dobry kochani, witam Was w nowym filmie na tym kanale i przychodzę do Was z czymś, o czym myślałam już bardzo długo. Jako że jedną z moich misji na tym kanale jest, aby zarażać Was miłością do czytania, to w końcu powstał film pod tytułem Jak zacząć czytać albo jak zacząć czytać więcej, bo znajdziecie tutaj porady dla jednego i drugiego przypadku. Nie przedłużam, zapraszam do kolejnej części filmu. Dlaczego czytać? Jakie są korzyści z czytania? Po pierwsze jest to pobudzenie swojej wyobraźni i pobudzenie kreatywności. Jak czytacie, słuchajcie, to przenosicie się w totalnie inny świat. Inne części mózgu Wam pracują, Wasza kreatywność się budzi. Różne kreatywne pomysły, nie wspominając już o tym, że ja często jak czytam książki, to mam tak, że jakiś cytat dobitnie do mnie trafia i zostaje ze mną już na długo. Albo przychodzi mi do głowy wtedy, jak podejmuję jakieś ważne decyzje. To jest taki fajny aspekt czytania, poszerza Wam horyzonty. Po drugie, jest to niesamowicie fajny pomysł na odpoczynek, na relaks. Nie siedzicie przy ekranie, nie bombarduje Was tysiąc efektów dźwiękowych, wizualnych. Wasz mózg skupia się na jednej czynności i jest to też dla mózgu, słuchajcie, odprężające. Jesteście też w stanie, jeżeli się już wprawicie w czytanie, totalnie wniknąć i odciąć się od spraw codziennych. Dla mnie czytanie to jest sposób na odstresowanie się, bo ja potrafię się totalnie odciąć i nie myśleć o codziennych problemach. Ostatnim powodem, dla którego warto czytać i warto mieć taką zajawkę, jest to, słuchajcie, dołączenie do społeczności ludzi, którzy czytają, do książkar. Wtedy, słuchajcie, horyzonty są już nieograniczone. Możecie się podpiąć do jakiegoś y, klubu książki, możecie podglądać książkary na Instagramie, możecie założyć konto na jakiejś aplikacji, wymieniać się swoimi spostrzeżeniami. Jest to też sposób, słuchajcie, na poznawanie ludzi, którzy mają podobne zainteresowania do Was. Teraz w dobie internetu nie jest to trudne, aby nawiązać kontakt z kimś, kim mamy na przykład podobne gusta czytelnicze. Ta społeczność książkarzy i książkar jest naprawdę ciekawa, dzieje się też, słuchajcie, dużo eventów w tej branży. To jest takie hobby, które możecie wykorzystać w ten sposób, że nie tylko siedzicie z książką, ale też czynnie uczestniczycie w tej książkowej społeczności. Jak zrobić ten pierwszy krok? Jak wybrać swoją pierwszą książkę i jak zachęcić się do czytania? Po pierwsze i najważniejsze moim zdaniem, sięgaj po to, na co masz ochotę, co Cię interesuje. Nawet czasem sięgnij po to, co ma fajną, kolorową, ciekawą okładkę w Twoim stylu. Żeby wciągnąć się w czytanie, musicie, słuchajcie, znaleźć książki, które dają Wam radość i które czyta Wam się najmilej, od których nie będzie można się oderwać. Żeby to zrobić, trzeba oczywiście spróbować. Drugą moją taką radą jest to, Aby nie rzucać się od razu na takie książki, na takie zbiory, fajną opcją jest na przykład zacząć od książek cieńszych albo od zbiorów opowiadań, które mają krótsze formy. Moim tipem też jest szukanie książek, które mają krótkie rozdziały. Często krótkie rozdziały mają na przykład kryminały. Mam to też takie poczucie, że czytacie więcej i szybciej, no bo słuchajcie, te rozdziały będą lecieć. Przeczytacie jeden rozdział, potem za kilka stron drugi rozdział i już macie w swoim mindsecie to osiągnięcie, że już ileś tam rozdziałów jest za wami. A jeżeli totalnie nie możecie się przekonać do książek, do papieru, to możecie sięgnąć po audiobooka, możecie też sięgnąć po e-booka. Nie musicie od razu kupować, słuchajcie, Kindla. Możecie sobie spokojnie ściągnąć e-booka na telefon i zobaczyć, czy taka forma czytania będzie dla Was wygodniejsza, bo jednak, słuchajcie, telefon to jest coś, co mamy przy sobie zawsze. Więc według mnie, jeżeli ma Was to zachęcić do czytania, to też jest to jakaś droga, aby zacząć. Takim, słuchajcie, wyższym levelem do inspiracji, do e, znalezienia swojej pierwszej książki jest wejście na YouTube'a i poszukania inspiracji na BookTubie. Ile ja, słuchajcie, znalazłam wspaniałych książek poprzez polecenie dziewczyn, które oglądam. I jeszcze jak te dziewczyny ubierają te historie w jakieś ładne, wizualne kadry, siedzą gdzieś z kawą, z książką, z kocem, no to słuchajcie, człowiek już samym tym czuje się zainspirowany. Fajnie jest posłuchać od innych osób, które już na przykład daną książkę przeczytały, o czym ona jest, czy mniej więcej będziemy nią zainteresowani. Dla mnie YouTube jest takim miejscem, gdzie ja szukam swoich czytelniczych inspiracji, ale oczywiście możecie też zgłębić BookToka, możecie książek szukać również na Instagramie. Wystarczy chcieć i poświęcić chwilę na research. Przechodzimy do kolejnej kwestii. Jak już zaczniecie czytać, weźmiecie do ręki tą pierwszą książkę, to jak, słuchajcie, utrwalić ten nawyk, jak wracać do czytania. No i tutaj z pomocą przychodzi nam regularność. W moim przypadku to się sprawdziło. Wyznaczcie sobie dzień w tygodniu, porę dnia, kiedy siadacie na przykład na dziesięć piętnaście minut z książką, z kawą, z kocykiem i nikt Wam w tym czasie nie będzie przeszkadzał. Po drugie, małe kroki. To nie musi być od razu dwie godziny czytania dziennie. Ja wiem, słuchajcie, że nie jest to wykonalne, zwłaszcza dla ludzi, którzy dużo na co dzień nie czytają. Nie ma co się rzucać na głęboką wodę. dziesięć piętnaście minut dziennie, kilka razy w tygodniu. Albo słuchajcie, wyznaczcie sobie dni, w które po prostu będziecie czytać. Tyle, ile będziecie mieli ochotę, tyle, ile będziecie mieli możliwości. To, co też pozwoliło mi wyrobić taki regularny nawyk czytania, to jest to, że ja książkę zawsze miałam przy sobie. Czy idziecie, słuchajcie, do lekarza, czy jedziecie do pracy, miejcie ze sobą właśnie książkę albo w telefonie, albo jakiś cięższy egzemplarz w torebce. Ja w takich sytuacjach, jak jestem u fryzjera, idę do lekarza, wiem, że gdzieś będę siedzieć w poczekalni, zawsze mam przy sobie książkę i jeżeli jest okazja, to po tą książkę sięgam. Nawet, słuchajcie, miałam kiedyś taki okres, że wybierałam sobie jedną lekturę, taką, którą wsadzałam sobie do torebki i to była moja taka dyżurna lektura. Nawet jej z tej torebki nie wyciągałam. W domu czytałam inne rzeczy, a na wyjścia właśnie miałam tą swoją książkę i to też bardzo fajnie mi się sprawdziło. Zasada małych kroków, o której wspomniałam już wcześniej, nie narzucaj sobie stu, dwustu trzystu stron dziennie. Każde, słuchajcie, kilka stron się liczy, nawet dziesięć stron przed snem, rozdział przed snem, to już, słuchajcie, jest wyrabianie tego nawyku. Jeżeli będziecie czytać dziesięć stron codziennie przez tydzień, to macie już, słuchajcie, siedemdziesiąt stron. Małe kroki też są ważne. Jak już wyrobicie sobie ten nawyk, jak już jesteście w tym wirze i czytacie, to jak w tym pozostać, jak progresować, jak czytać coraz więcej, jak odkrywać nowe książki, jak czuć się zachęconym i zmotywowanym. Róbcie D N F-y, nie zmuszajcie się do czytania książek, które Wam się nie podobają. Ja kiedyś to robiłam. To wpędzało mnie bardzo często w reading slumpy, czyli w takie okresy, że w ogóle nie miałam ochoty na sięganie po książkę. A jeżeli po prostu odłożycie tą książkę, ja nawet nie mówię, żeby ją odkładać na zawsze, tylko na ten moment, w którym nie macie na nią ochoty i sięgnąć wtedy po coś, co Was interesuje, co Was ekscytuje, nawet coś lżejszego, niekoniecznie, słuchajcie, jakieś mega ambitne pozycje, coś, co przyniesie Wam chwilę radości. To jest naprawdę fajny sposób, aby nie łapać takich czytelniczych zastojów, aby czytać więcej i regularniej. Kolejna sprawa to nie ma co nakładać na siebie takiej presji. Jak już wnikniecie w tą społeczność książkową, to nie porównywać się do ludzi, którzy na przykład żyją w book mediach i z tego się utrzymują, albo nawet do ludzi, którzy są w zupełnie innej sytuacji życiowej od Was i mają na przykład więcej czasu na to hobby. Każdy z nas jest, słuchajcie, w trochę innym miejscu i moim zdaniem takie porównywanie się nie ma sensu. Ja wiem, że są gdzieś tam dziewczyny, które czytają po dwadzieścia książek miesięcznie. Ja, słuchajcie, jestem takim czytaczem, że w zależności od sezonu czytam od pięciu do dziesięciu książek miesięcznie, ale bywały i takie czasy, kiedy czytałam dwie książki. Bywały i takie czasy, słuchajcie, kiedy czytałam jedną książkę w roku. Też takie lata miałam. Więc słuchajcie, wydaje mi się, że nawet nie ma sensu porównywać się do innych. Dostosowywujcie swoje tempo tylko i wyłącznie do siebie. To nie są, słuchajcie, zawody, tylko to ma Wam przynosić radość. Celebrujcie te małe sukcesy, jeżeli już jesteście wciągnięci w czytanie. Kupcie sobie na przykład kawę, jak skończycie swoją pierwszą książkę albo pierwsze dziesięć książek. Zabierzcie książkę ze sobą do kawiarni, jak uda Wam się spełnić jakiś swój czytelniczy cel. Ja, słuchajcie, jestem człowiekiem listą, więc e, lubię robić listy. Możecie zrobić sobie listę książek, które chcecie przeczytać jesienią. Jeżeli uda Wam się odhaczyć z tej listy ileś tam pozycji, to wyznaczyć sobie za to jakąś nagrodę, nową książkę, taką książkę, która Was będzie ekscytować, na przykład w pięknej e, oprawie, w jakimś takim bardziej fancy wydaniu, albo kupcie sobie jakąś piękną zakładkę do książki. Ta cała, słuchajcie, otoczka się liczy. Ja najbardziej lubię właśnie te momenty, kiedy y, siadam sobie, zapalam świeczkę, albo właśnie możecie sobie kupić jakąś świeczkę, żeby Wam umilała czytanie. Uwielbiam te momenty, całą tą otoczkę, dobrą kawę, dobrą herbatę, piękny puchaty koc. To wszystko sprawia, że ja po prostu mam ochotę poddać się temu czytaniu i spędzić tak czas. Co najważniejsze, czerp frajdę z czytania. Tak jak mówiłam, czytaj to, co lubisz. Jeżeli lubisz obyczajówki, romanse, to czytaj. W świecie książkar znajdzie się grupa ludzi, którzy kochają każdy gatunek i jakąś literaturę piękną, romanse, romantazy. Ja mam na przykład niesamowitą frajdę z odkrywania nowych gatunków. Teraz jestem na etapie przekonywania się do science fiction. <laughs> Jestem przed wyborem swojej pierwszej książki i już wiem, jaką książką będę chciała sobie przedstawić ten gatunek. Ważną sprawą jest uczynienie czynności czytania po prostu frajdą. Żeby czytanie, słuchajcie, nie kojarzyło się Wam z tym, co kiedyś było w szkole, że trzeba po prostu bite ileś tam godzin siedzieć i czytać tą lekturę. Nawet nie za bardzo rozumiejąc, o czym się czyta, tylko już nie móc się doczekać, kiedy siądziecie do książki. Uwierzcie, da się i jest to najpiękniejsze uczucie. Na koniec zostawiam porady i książki, które zachęcą Was moim zdaniem do czytania. Jeżeli chodzi o porady, wyzwania czytelnicze bardzo fajnie działają motywująco. Ja, słuchajcie, będę teraz robić to samo, bo dawno już nie miałam żadnych czytelniczych wyzwań. Możecie ustawić sobie timer. Ja bardzo lubiłam to wyzwanie. Ustawianie sobie timeru i za każdym razem, jak siadacie do książki, włączać sobie stoper, zatrzymać się, jak wybiją dwadzieścia cztery godziny, zobaczyć, ile książek jesteście przeczytać na przykład w dwadzieścia cztery godziny. U mnie na kanale krążą już takie filmy, także serdecznie Was zapraszam, jeżeli chcecie się zainspirować. Możecie też zrobić sobie wyzwanie, że będziecie czytać dwadzieścia, pięćdziesiąt, sto stron dziennie, w zależności od tego, ile jesteście w stanie czytać. Możecie, słuchajcie, zrobić sobie wyzwanie, że w każdy piątek będziecie zabierać książkę na kawę i zrobić z tego taki miły rytuał. Wyzwania naprawdę są super i motywują do tego, żeby czytać. Kolejną fajną poradą jest coś, co ja zaczęłam robić niedawno: zaznaczanie cytatów i podkreślanie albo przepisywanie różnych fragmentów, które szczególnie jakoś do Was trafiają, które jakoś szczególnie Was zainspirują. Wtedy, słuchajcie, mam wrażenie, że te książki żyją w nas dłużej i czujecie się też w jakiś sposób bardziej połączeni z taką książką. I do tego też przydają się małe samoprzylepne karteczki do zaznaczania rzeczy, jeżeli nie lubicie kreślić po książkach. Ja zazwyczaj, słuchajcie, robię to po prostu ołówkiem albo właśnie przyklejam taką karteczkę. Kolejną moją poradą dla Was będą buddy reads, czyli czytanie z koleżanką, z kolegą. To też, słuchajcie, niesamowicie motywuje wymienianie się spostrzeżeniami, ustalenie sobie, ile czytacie stron dziennie, dyskutowanie na temat tego, co się dzieje w książce, jak Wam się podobają bohaterowie, jakie macie wnioski. Dla mnie, słuchajcie, jest to bardzo motywujące. Ja mam jedną taką koleżankę. Pozdrawiam Cię, Suman, jeśli oglądasz. W tym momencie, słuchajcie, czytamy Imię Róży i nie wiem, czy wysnułabym tyle ciekawych wniosków, gdybym e, czytała tą książkę sama. Jakie książki najlepiej czytać, aby fajnie zacząć swoją przygodę? Przechodzimy do książek dobrych na początek swojej przygody z czytaniem. Po pierwsze, słuchajcie, ja Wam polecam różnego rodzaju thrillery. To jest coś takiego, co według mnie czyta się najszybciej i najbardziej są angażujące.
Chcecie wiedzieć, co jest dalej, chcecie wiedzieć, kto namącił, kto zabił, dlaczego stało się to, co się stało. Fajnym poleceniem, myślę, będzie seria Pomoc domowa Fridy McFadden. To jest książka, która czyta się streaminga i ma bardzo wciągającą i taką dosyć prostą fabułę. Bardzo przyjemnie wspominam te lektury. Drugim moim poleceniem są to książki obyczajowe, romanse i tutaj, słuchajcie, królowe. Po pierwsze, jedna z moich ukochanych, Mia Sheridan. Tutaj mogę Wam polecić e, szczególnie Dane Storm i Archer's Voice. Obie książki bardzo mnie poruszyły i bardzo angażujące. Poza tym, słuchajcie, polecam książki Abby Jimenez, Sary Adams, Ali Hazelwood. To są takie autorki, które operują lekkim, zabawnym i takim miłym dla oka językiem, rozrywkowym dla czytelnika. Myślę, że jak sięgniecie po te autorki, to się nie zawiedzicie. Tutaj wkleję Wam parę propozycji książek, które już czytałam i Wam polecam. Tak jak Wam wspominałam, na początek też bardzo fajną opcją będą zbiory opowiadań, czyli takie krótsze historie. I tutaj mogę Wam polecić szczególnie na ten sezon, który nadchodzi. W Śnieżną Noc to jest zbiór opowiadań około bożonarodzeniowych. Bardzo przyjemnie i szybko mi się czytało tą książkę. Właśnie czytałam ją w takim okresie, kiedy tych książek nie konsumowałam aż tyle, kiedy dopiero się wkręcałam i to była jedna z książek, która do tego czytania pozwoliła mi się bardziej wkręcić. Piszcie sobie koniecznie tą pozycję na długie grudniowe wieczory. Takim gatunkiem, który ja zaczęłam zgłębiać mniej więcej dwa lata temu i który niesamowicie też otworzył mi oczy na to, jak fajne mogą być książki fantasy, a właściwie książki romantazy. Myślę, że to są takie książki, które właśnie bardziej kierowane są do kobiet. Bardziej tutaj, słuchajcie, niż na tych fantastycznych elementach skupiamy się na miłości. I taką fajną serią, myślę, która Was zaprosi do tego świata i uchyli rąbka tajemnicy, jest seria Bezsilna. Tą książkę czytało mi się niesamowicie szybko i przyjemnie. Nie było też w tej książce jakiegoś takiego bardzo rozbudowanego świata. Raczej właśnie tam skupialiśmy się na uczuciach, na romansie, jaki się kręcił. Także myślę, że ta seria będzie bardzo fajna na początek i chyba właśnie w tym roku będzie wychodzić już ostatnia książka z tej serii. To też była jedna z takich książek, która przekonała mnie do książek fantasy. Mam nadzieję, słuchajcie, że taki film był dla Was pomocny. Koniecznie dawajcie znać w komentarzach, jeśli Wy macie jakieś jeszcze porady dla początkujących czytaczy. Jeśli film Wam się podobał, to oczywiście zostawiajcie, słuchajcie, kciuki w górę. Niesamowicie mnie to motywuje do nagrywania. Jeśli jeszcze tego nie robicie, no to subskrybujcie, żeby nie przegapić żadnych filmów. Teraz jesienią będzie się działo na kanale. No to co, kochani, do następnego. Buziaczki. Pa, pa!